Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku, tym razem z Brawl Starsa, porozmawiamy y, o trzech najbliższych eventach, które mogą się pojawić w lutym. No to więc zaczynajmy. Więc widzowie, wiem, na pewno yy, na się jeszcze mo, na pewno się jeszcze pojawiły skiny z chińskiego Nowego Roku. Te, które teraz są w sklepie, nie licząc tego, tego Fanga, no to one będą ostatni raz. Raz już się ich nie będzie dało zdobyć, ale też będzie ten jakiś tygrys, ten, ten El Primo, yy, ten Barley jakiś i Edgar. Ja mam w planach po prostu no, kupić te, tego Edgara, żebym miał, no ja, no ja zbyt, no to no Edgarem nie gram. Gram, więc, więc no po, no po prostu no to będzie skin bardziej dam dla mnie taki no do kolekcji. Zamiast ni, niż do puszowania postaci. Ci więc no też no powróci ci ten, ten rekordowy Griff i jakiś outfit b, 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 no jakiś tam skin do E- Eevee. I no tak to pewnie nie no wiecie. Też no będzie event, gdy wejdzie ten skin do El Primosa. Czyli ten futbolowiec El, El Primo, czy jakoś tak. I wtedy no na pewno no, będzie no jakaś emotka za zadanie, czy, czy coś takiego. A jakbym czasem nic nie gadał, no to to oznacza, że po prostu to jestem na, na grze skupiony, więc nie miejcie mi za złe, że czasem nic, nic nie, nie będę gadać. Ale też zostało no potwierdzone, że Larry i Lawrie do, dostanie nerfa. Właśnie tym, którym teraz gram.
Więc, więc to już no potwierdzone, że w następnym update'cie no nerfa no dostanie. Nie? A, i też następny event to będą walentynki. Też wtedy dostaniemy skina do Jessie. No jak, no jak widać, skinów do Jessie ja nie mam, więc na pewno tego kupię, bo jak za trzydzieści gemów, no to no moim zdaniem bardzo opłacalny skin. Bo kurde. Taki ładny skin i teraz się wyświetla wam na ekranie. I tylko za trzydzieści gemów. To już jest bardzo fajny skin. Też będzie no teraz więcej no Brawla. Ogólnie na kanale. Na mniej no Robloxa. A dlaczego? No bo, no bo, no bo no teraz, no jak, no jak widzieliście, już na odcinki no z Robloxa pomysłu nie mam. Przedtem no jakiś miałem, bo, bo przedtem masakrycznie dużo grałem. Grałem w tego Pet Simulatora. A teraz już, już, już bardzo mało gram, więc nie mam co robić. Bić, więc no wiecie, no o co chodzi. Gdy o coś się znudzi, no to no ani się nie chce nagrywać, ani się, się grać w to nie chce. Chcę, więc teraz będzie no ogólnie no mój no content na Brawl Starsie. No a wracając do tematu, też będzie skin z, no event z tym skinem do Piperki. Teraz się wam no wyświetla no ono na ekranie. I to będzie no jakiś, no jakiś event czy jakoś tak. Że ogólnie że będzie spe specjalne tło. No, tło. I też jeśli byście chcieli, no ogólnie, no odcinki, no jak, a i też gadałem na poprzednim filmie, że będzie odcinek jak z wbijania Larry'ego i Lauriego na dwudziestą piątą, tak? Tak, i obiecuję, że takie coś będzie. Ja coś no obiecuję, no to to się spełnia, uwierzcie mi to. I o większość osób, no o moich no, znajomych, gdybyście się zapytali, czy to jest prawda, no to by wam no, powiedzieli, że to no prawdą jest. No to, no to wiecie widzowie. Też na pewno będzie odcinek zbijania dwudziestej rangi na Kolcie, też będzie odcinek zbijania czternastu tysięcy pucharków, z piętnastu i tak dalej. I pewnie te odcinki no zbijania no, no pucharków no będą bardzo często, bo ja ostatnio masakrycznie no puszuję strasznie w te pucharki.
Ja teraz masakrycznie dużo gram w Brawl Stars. I dziś wbiłem dwie postacie na dwudziestą piątą. To więc no fajnie. I też w następnym odcinku planuję wbić no połowę, no po... nie no, nie no, że połowę, ale ale ja mam plan taki, że że zrobię no ogólnie, że będę miał no najpierw na wszystkich na postaciach, na których nie mam, a no to, no to tą piętnastą rangę, a później z tej piętnastej no postaram się na dwudziestą, co będzie ciężkie, bo jak te, teraz no widzicie, no trochę no puszuję tego Colta i coś mi nie wychodzi. No wychodzi, no to, to wychodzi, bo Colt jest spoko. Tylko że no, napiszę, na jakim skinem mam grać, no oprócz no Banity, bo no Banita jest C. No od tego dziś z legendarnego no Star, Star tylko dropnąłem, no a tego no ogólnie no o za darmo, bo no to co chodziło to. Więc widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.